Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja się nazywam Kasia Kirti Dyal i zapraszam Cię na mój wykład na festiwalu Inspiracje pod tytułem Jak świecić swoim wewnętrznym światłem, czyli o odkrywaniu swojego potencjału poprzez praktyki duchowe. Um, ja mam takie poczucie, tak um, gdzieś obserwuję siebie, obserwuję innych i coraz bardziej jestem przekonana o tym, że każdy z nas, absolutnie każdy z nas ma w sobie swoje własne wewnętrzne światło, którym świeci i takim efektem tego świecenia jest to, że jest nam w życiu łatwo, przyjemnie i lekko. I teraz jak, jak do tego dojść? Co zrobić? Będę opowiadała na tym wykładzie o tym, jak ja tego poszukuję, jak ja to obserwuję oraz jak ja tego doświadczam w kontakcie z innymi ludźmi, w pracy z innymi ludźmi, ale także pracując nad sobą, pracując, pracując nad swoim własnym wewnętrznym światłem. I jednym z takich głównych e, czynników, jeśli nie powiem, że jedynym, to jest wyrażenie swojej prawdy. E, wyrażanie swojej, no tak, wyrażanie swojej prawdy i to, jak ja pracuję, to w jaki sposób ja to odkryłam, to jest głównie poprzez właśnie praktyki duchowe. Praktyką duchową nazywam taką pracę nad sobą, która wykracza albo która uczy nas, pokazuje nam, pokazuje mi wykraczanie poza swój umysł, poza swoje myśli, poza swoje emocje i poza swoje schematy. Schematy, których nauczyliśmy się tak naprawdę przez całe nasze życie i których bardzo często nie jesteśmy świadomi. I praktyki duchowe, i tutaj mam na myśli jogę kundalini i szamanizm, e, pomagają najpierw te schematy zobaczyć, e, najpierw je e, odczuć, poczuć, odkryć, a potem poprzez samo odkrycie nawet, czasami poprzez samo, e, samo doświadczenie tego, że ja widzę w ten sposób, myślę w ten sposób, czuję w ten sposób, e, ja mogę zmienić. <laughs> Mogę to zmienić, mogę zmienić wszystko. I w mojej praktyce, w moim doświadczeniu doszłam do tego, że tu nie chodzi o to, czy coś się da zrobić, czy coś się da zmienić, że to nie jest to pytanie, czy się da, e, ponieważ się da, da się wszystko. Tylko takim głównym pytaniem jest pytanie, czego ja tak naprawdę chcę.
E, czego ja tak naprawdę potrzebuję, co tak naprawdę mnie woła, co tak naprawdę mnie kręci, jara, podnieca, fascynuje. I to jest takie pytanie, które zaczynasz sobie zadawać w momencie, kiedy wchodzisz na tą ścieżkę, na ścieżkę takiego duchowego rozwoju, na ścieżkę odkrywania siebie, na ścieżkę odkrywania swojego wewnętrznego światła. I o tym wszystkim, <laughs> o tym jak, e, jak to zrobić, o tym, jakie są etapy tego odkrywania, o, o, ponieważ e, okazuje się, ja też to odczułam i odkryłam, że są takie uniwersalne etapy e, odkrywania, wchodzenia, doświadczania pewnych rzeczy e, i o tym będę mówić. <laughs> E, będę mówiła też o swoim własnym doświadczeniu e, w tej drodze. Ja jogę kundalini praktykuję od dwóch i pół roku, szamanizm od około roku. E, będę opowiadała, co to są za techniki, co to są za praktyki, jak to, jak to wygląda, jak to się wykonuje, e, jak to działa i co się zmienia, e, w jaki sposób się to zmienia. I głównie chodzi tutaj o postrzeganie, ale no właśnie, to wszystko, <laughs> o czym mówię teraz, usłyszycie na tym wykładzie. Także serdecznie Was zapraszam na Festiwal Inspiracje do drugiego, czwartego lipca w Lęborku. Do zobaczenia. Cześć!